Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na kolejnym odcinku na tym kanale. Ze mną dzisiaj Jakubosław.
Siemka.
I lecimy do gierki. Dobra, moi drodzy, także lecimy sobie z tymi boksikami. Zagramy sobie 1 vs 1 5 rund, także zobaczymy, kto jest lepszy. Czy ja, czy Jakubosław. No, ostatnie dwa 1v1, które tam macie w karcie przypięte, no nie poszły mi tutaj po myśli mojej, więc zobaczymy, czy tym razem mi się uda wygrać z widzem, bo dwóch mnie pokonało, także zobaczymy, jak to tym razem wyjdzie. Kolejny odcinek równa się, w sensie 5 łapek to jest kolejny odcinek z Fortnite'a na tym kanale. A już niedługo również GTA też się pojawi, bo już odcinki tam są zaplanowane, także moi drodzy, mam nadzieję, że czekacie. No i lecimy, lecimy, lecimy. Jakubosław tutaj widzę, że ucieka ode mnie bardzo, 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 ale jest, moi drodzy, 1-0. Jak tam, Jakubosław, się czujesz?
Niezbyt fajnie.
Niezbyt fajnie. <laughs> To zobaczymy. Może ci się jeszcze uda wygrać, okej. O, ależ bomba, ależ bomba i mi się myszka zacięła i Jakubosław rozwala mnie w drugiej rundzie. A więc lecimy do rundy trzeciej, moi drodzy. Runda trzecia jest zawsze taka bardzo decydująca, bo jest 1-1, także zobaczymy, kto wyjdzie na prowadzenie. I jest, moi drodzy, 2-1. Wystarczy mi teraz wygrać jedną rundę i w sumie wygrałem już całość, ponieważ gramy 5 rund, a więc zobaczymy, kto wygra rundę numer 4. Jakubosław, o, czy ja? Okej, 68. Kurde mol. Oj. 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 Jest, jest, jest! Jak tam, Jakubosław, po czwartej rundzie się czujesz? Dobrze?
No, nie wiedziałem, że ten... No, dobrze.
Aha, i moi drodzy, jeszcze jeden odcinek pojawi się z Jakubosławem na dniach, a więc wypatrujcie, ponieważ ten odcinek jest taki na szybko, a kolejny odcinek to już będzie normalnie z Battle Royale, czy tam z jakichś innych giereczek z Fortnite, także na spokojnie nadrobimy sobie to. A więc, moi drodzy, teraz zagrajmy rundę o wszystko, czyli taką decydującą. Wygrasz ty, wygrywasz całość ty, czyli nic. Wygrasz, wygram ja, wygrywam ja. Może być?
No, może być.
Dobra, no to lecimy, lecimy.
Mi tam pasuje.
Lecimy, lecimy, moi drodzy. Dajcie znać, na kogo obstawiacie, Team Lipex czy Team Jakubosław w komentarzu. Oj. O! Kilofik wleci, kilofik. Jest! Moi drodzy, mamy to!
Aj.
A więc, moi drodzy, dzięki wielkie za ten odcinek. Widocznie pierwszy raz wygrałem z jakimkolwiek widzem, a więc dajcie znać, z kim byście chcieli kolejny pojedynek. Czy z iSweetem, czy może z Toxikiem rewanż, czy z Karkiem. Dajcie znać w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Ze mną był dzisiaj Jakubosław.
Narka.
I widzimy się na kolejnym odcinku z Jakubosławem. Elo!